W życiu każdej rodziny istnieją momenty, które z pozoru wydają się błahe, krótkie rozmowy, wspomnienia przy stole, jedno zdanie wypowiedziane mimochodem. Ale czasem właśnie te chwile potrafią przewrócić wszystko do góry nogami. To miało być zwykłe święto dziękczynienia. Dom mojej ciotki pachniał cynamonem, pieczonym indykiem i wspomnieniami dzieciństwa. Rodzina się śmiała, dzieci biegały po salonie, a ja, już dorosła kobieta, poczułam nagle potrzebę powiedzenia jej coś ważnego. Podziękować. Za tamten prezent sprzed lat, rower, który zmienił moje dzieciństwo. Podchodzę do niej, uśmiecham się i mówię. Ciociu, dziękuję ci za tamten rower. To był jeden z najpiękniejszych prezentów, jakie kiedykolwiek dostałam. Wtedy ona przestaje mieszać w garnku. Zwraca się do mnie, marszczy brwi i mówi zdanie, które sprawi, że wszyscy zamilkną, a moja siostra zakrztusi się kawą. Ale ja dałam ci Mercedesa, nie rower. Zamarłam. Nie zrozumiałam. Czy to żart? Czy coś pomyliła? A może mówi całkiem serio? Tego dnia przy stole miało wyjść na jaw coś, o czym nikt z nas nie miał pojęcia. Coś, co zmieniło moje postrzeganie rodziny. I co paradoksalnie miało nas do siebie zbliżyć bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Dom mojej ciotki zawsze pachniał tak samo masłem, czosnkiem, nutą rozmarynu. Ale tego dnia było coś więcej. Coś w powietrzu, co przyciągało wspomnienia, jakby każdy zapach był kluczem do dzieciństwa. Nie byłam tu od lat. Praca, życie, odległość, zawsze coś stawało na drodze. Ale w tym roku obiecałam sobie, że pojadę. Chciałam wrócić nie tylko dla niej, ale i dla siebie. Potrzebowałam tego domu, tego ciepła, tego zapomnianego uczucia bycia częścią czegoś większego. Ciocia Halina, zawsze energiczna, z twarzą czerwoną od ciepła piekarnika i sercem, które pomieściłoby pół świata. Stała w kuchni, obłożona naczyniami, mieszając coś w wielkim garnku i narzekając na brak gałki muszkatołowej. Nic się nie zmieniło. I to było piękne. W salonie dzieci kuzynów grały na podłodze, mój wujek głośno komentował mecz, a moja siostra rozmawiała przez telefon, próbując jednocześnie nalać sobie kawy. Gwar, śmiech, zamieszanie dokładnie tak, jak to pamiętałam. Podeszłam do cioci. Przez moment po prostu ją obserwowałam. Jakby czas się zatrzymał. Przypomniałam sobie, jak w wieku dziesięciu lat biegałam wokół niej, prosząc o jeszcze jedną porcję ziemniaków. Albo jak kiedyś przytuliła mnie mocno, gdy moi rodzice się rozwodzili i nie wiedziałam, gdzie moje miejsce. To ona wtedy kupiła mi rower czerwony z koszykiem z przodu. To nie był po prostu prezent. To była wolność. To były pierwsze wyprawy na własną rękę, to było poczucie, że ktoś mnie widzi, że jestem ważna. I właśnie dlatego, kiedy ten obraz wrócił z taką siłą, postanowiłam coś powiedzieć.
Zwykłe dziękuję, ale szczere, z głębi duszy. Nie wiedziałam wtedy, że to, co miało być prostym gestem wdzięczności, stanie się początkiem odkrycia, które zmieni całą moją rodzinę. Nie chciałam robić z tego wielkiej sprawy. To miał być moment intymny, cichy, może trochę sentymentalny, ale szczery. Taki, który czasem przychodzi niespodziewanie, gdy serce przypomina sobie coś ważnego. Stałam obok cioci Haliny i powiedziałam, delikatnie, z uśmiechem. Ciociu, chciałam ci tylko podziękować za ten rower, który mi kiedyś kupiłaś. Byłam wtedy dzieckiem, a to był najpiękniejszy prezent w moim życiu. Ciocia na moment znieruchomiała. Łyżka w jej dłoni zatrzymała się nad garnkiem. Spojrzała na mnie z czymś pomiędzy zaskoczeniem a konsternacją. Jaki rower? Zapytała powoli, jakby naprawdę nie wiedziała, o czym mówię. No ten czerwony, z koszykiem z przodu. Miałam może dziesięć lat. Mama wtedy miała ciężki okres i powiedziałaś, że powinnam mieć coś tylko dla siebie. Zawsze myślałam, że to ty. Jej wzrok zmienił się nagle. W kącikach oczu pojawiły się zmarszczki, które nie miały nic wspólnego z wiekiem, a wszystko z emocją. I wtedy padło zdanie, które wywróciło rzeczywistość do góry nogami. Ale kochanie, ja nie kupiłam ci roweru. Ja dałam ci Mercedesa. Przez moment nie zrozumiałam. Mercedes. Samochód? Jaki Mercedes? Pomyślałam, że żartuje. Uśmiechnęłam się niepewnie, szukając w jej twarzy jakiegoś śladu ironii. Ale jej spojrzenie było całkiem poważne. Zanim zdążyłam zareagować, usłyszałam odgłos duszenia się. Moja siostra, która właśnie piła kawę, zakrztusiła się i wypluła jej część na obrus. Wpatrywała się w nas, jakby nie mogła uwierzyć, że dobrze usłyszała. Co ci dała? Zapytała z szeroko otwartymi oczami. I wtedy zapadła cisza. Absolutna. Nawet dzieci jakby przestały się ruszać. Cała sala, pełna gwaru i śmiechu, zamarła. I wszyscy patrzyli tylko na jedną osobę, moją ciocię. Co ona właśnie powiedziała? Czasem jedno zdanie wystarczy, żeby zatrzymać cały świat. Dałam ci Mercedesa. Powietrze w pokoju zmieniło gęstość. Jakby nagle zabrakło tlenu. Spojrzenia wszystkich, którzy usłyszeli to zdanie, przeskoczyły z twarzy cioci na moją i z powrotem, jakby próbując znaleźć w nim sens. Stałam tam, kompletnie zbita z tropu. Znałam ciocię Halinę całe życie. Była ciepła, czasem bezpośrednia, ale nigdy nie mówiła bez powodu. A teraz patrzyła na mnie z powagą, której nie potrafiłam rozgryźć. Ciociu, zaczęłam niepewnie, żartujesz, prawda? Nie, kochanie. Mówię całkiem serio. Moja siostra już nie próbowała ukrywać zdziwienia. Usiadła gwałtownie na krześle i powiedziała półgłosem. Co tu się do cholery właśnie wydarzyło? Ciocia wyprostowała się, odłożyła łyżkę i otarła ręce o fartuch.
Jej twarz była napięta, jakby wspomnienia, które właśnie otworzyła, nie były lekkie. Jakby nie mówiła tylko o samochodzie, ale o czymś znacznie głębszym. To było wiele lat temu. Twój ojciec jeszcze wtedy żył. Pamiętasz? Zawsze mówił, że dzieci nie potrzebują luksusu, tylko miłości. Ale ja widziałam, co się dzieje. Widziałam, jak twoja mama się gubi. I widziałam ciebie cichą, zamkniętą, zbyt dojrzałą jak na swój wiek. I wtedy dostałam szansę. Zamarłam. Nikt się nie ruszał. Nawet dzieci jakby przylgnęły do ścian. Pewnego dnia mój klient zaproponował mi samochód w zamian za przysługę. Stary Mercedes, ale w świetnym stanie. Wzięłam go i dałam twojej mamie z jasnym celem, że kiedy skończysz osiemnaście lat, będzie twój. Miał być twoim pierwszym krokiem w dorosłość. Twoją wolnością. Za nie mówiłam. Ale nigdy go nie dostałam. Szepnęłam. Ciocia kiwnęła głową powoli. I wtedy powiedziała coś, co sprawiło, że napięcie w pokoju wzrosło jeszcze bardziej. Bo ktoś inny go wziął. Co to znaczy, że ktoś inny go wziął? Głos mojej siostry przeszył pokój jak nóż. Wszyscy spojrzeli na nią. Jej twarz była blada, a oczy rozszerzone nie ze zdziwienia, tylko z czegoś znacznie bardziej surowego i z gniewu. Halina, czekaj. Mercedes. Taki prawdziwy. Samochód. I mama miała go trzymać aż do osiemnastki naszej Mai. Ciocia tylko skinęła głową. Moja siostra wybuchnęła śmiechem i nie z rozbawienia, ale z goryczy. To był ten śmiech, który pojawia się, gdy człowiek nie wie, czy ma płakać, czy wrzeszczeć. To się w głowie nie mieści, powiedziała, patrząc na mnie. A ja całe życie myślałam, że ciocia Halina dała ci tylko rower. Że to był jej wielki gest. A tu się okazuje, że był samochód. Mercedes. I zniknął. Cisza znów zawisła w powietrzu. Moje serce waliło jak młot. Coś, co wydawało się prostym wspomnieniem z dzieciństwa, nagle zaczęło odsłaniać warstwy rodzinnych sekretów, o których nikt nie mówił. Czy mama o tym mówiła? Zapytałam cicho. Ciocia zawahała się. Jej twarz zmieniła się, jakby ważyła każde słowo. Nie sądziłam, że będzie trzeba o tym rozmawiać. Byłam przekonana, że auto do ciebie trafiło tak, jak się umawiałyśmy. Twoja mama powiedziała, że ci je oddała. Moja siostra spojrzała na mnie z takim samym niedowierzaniem, jakie czułam we własnych kościach.
Czyli ona skłamała. Słowo skłamała zawisło w powietrzu jak ciężar, który wszyscy nagle musieli dźwigać. A wtedy przypomniałam sobie coś, urywki z przeszłości, które do tej pory nie miały większego znaczenia. Jak mama sprzedała swój stary samochód dość nagle, jak przez chwilę miała nowszy model, którym nigdy nie chciała jeździć z nami i jak mówiła, że trafiła okazję. I nagle wszystko zaczęło układać się w całość. Ale jeszcze nie wiedziałyśmy, jak głęboko ta historia sięga. I kto naprawdę był zamieszany. W normalnych okolicznościach w tej kuchni nie było miejsca na ciszę. Gwar, śmiech, stukot talerzy i rozmowy przelatywały przez powietrze niczym ptaki w locie. Ale teraz, po słowach cioci Haliny i reakcji mojej siostry, zapadła taka cisza, jakiej nie pamiętam nawet z pogrzebu ojca. Każdy obecny coś słyszał. Część rozmowy. Urwane zdania. Pojedyncze słowa. Mercedes zniknął, skłamała. I choć nikt nie wiedział wszystkiego, każdy czuł jedno, wydarzyło się coś, czego nie da się zignorować. Dzieci wpatrywały się w nas z niepokojem, wyczuwając napięcie, którego nie potrafiły jeszcze nazwać. Wujek, który do tej pory komentował mecz, wyłączył telewizor i spojrzał na Halinę z lekkim uniesieniem brwi, jakby pytał wzrokiem, o co tu chodzi. Ciocia stanęła przy zlewie, trzymając się blatu, jakby jej własne słowa odebrały jej siły. Moja siostra siedziała sztywno na krześle z ramionami skrzyżowanymi, a ja wczułam, jak w moim wnętrzu pęka coś, o czym nawet nie wiedziałam, że tam było. Nie chodziło tylko o samochód. To był symbol. Dowód na to, że ktoś, komu ufałam najbardziej, nasza matka, mógł przez lata nosić w sobie tajemnicę, która odebrała mi coś więcej niż tylko przedmiot. Odebrała mi prawdę. Kto jeszcze o tym wiedział? Zapytałam w końcu. Nikt się nie odezwał. Z kuchni wyszła kuzynka, niosąc miskę z ziemniakami. Zatrzymała się w drzwiach, czując atmosferę gęstą jak śmietana. Spojrzała na mnie, potem na ciocię i bez słowa cofnęła się z powrotem. Tylko ciocia odważyła się odpowiedzieć. Tylko ja i twoja mama. To był moment, w którym poczułam się osamotniona. Jakby grunt pod nogami nagle zniknął. Bo jeśli nawet ciocia, osoba, którą uważałam za jedną z niewielu niezłomnych w naszej rodzinie, nie powiedziała mi nic przez te wszystkie lata, to co jeszcze było ukrywane? Co jeszcze nie zostało powiedziane? A to był dopiero początek. Siedziałam w kuchni, jakby właśnie ktoś wyciągnął ze mnie powietrze. Mercedes. Nie rower. Nie symboliczne dziękuję za dziecięcy prezent, ale coś zupełnie innego. Coś większego.
Realnego. I jak się okazało, straconego. Spojrzałam na ciocię, która teraz usiadła naprzeciw mnie przy stole. Jej dłonie lekko drżały, ale nie od emocji. Od ciężaru lat, które to wszystko skrywały. W jej oczach nie było już niepewności. Była gotowa mówić. A ja nie byłam pewna, czy jestem gotowa słuchać. Powiedz mi to jeszcze raz. Poprosiłam cicho. Wiedziałam, że twoja mama nie ma wtedy środków, a ty byłaś w trudnym wieku. Samochód miał być twoim prezentem na osiemnastkę. Przysługą, jaką mogłam wam oddać. Tylko ona miała go przechować do czasu. Tak się umawiałyśmy. Dlaczego nie powiedziałaś mi tego wcześniej? Ciocia spuściła wzrok. Przez chwilę milczała, a potem odparła z nieskrywaną żałością. Bo ufałam jej. I myślałam, że skoro nigdy nie wspomniała, to znaczy, że wszystko poszło zgodnie z planem. Potem minęło tyle lat, bałam się, że jeśli zacznę drążyć, zrobię więcej szkody niż pożytku. A może nie chciałam wiedzieć prawdy. To zdanie uderzyło mnie najmocniej. Bo w głębi duszy zrozumiałam, że ja też nie zawsze chciałam wiedzieć. Czasem łatwiej żyć z historią, którą sami sobie stworzyliśmy, nawet jeśli to tylko fragment prawdy. W tym momencie moja siostra, do tej pory wściekła, zamilkła. Coś w niej pękło. Zawsze mówiła, że cię nie lubiła, Halina. Wyszeptała. Zazdrościła ci. Twojej siły. Twojej pracy. Tego, że ludzie cię szanowali. A może po prostu chciała ci coś odebrać. Ciocia nie zaprzeczyła. I nie potwierdziła. Spojrzała tylko na mnie i powiedziała coś, co miało odmienić ton całej tej historii. Ten samochód miał ci dać wolność. Ale może to, czego ci naprawdę brakowało, to prawda. I wtedy zrozumiałam. To nie chodziło o Mercedes. Chodziło o zaufanie. O rodzinę. O niedopowiedziane rozdziały naszego życia, które nadal wpływają na teraźniejszość, a nawet jeśli udajemy, że ich nie ma. Wciąż czułam w ustach smak niedowierzania. To było jak otwieranie starego pudełka, które od lat leżało zapomniane na dnie szafy. W środku kurz, zapach dawnych lat i list, którego nikt nigdy nie przeczytał. Ciocia Halina wzięła głęboki oddech. Jej głos był spokojny, ale niósł w sobie ciężar lat milczenia. To było tuż po śmierci twojego taty. Twoja mama została sama, a wy miałyście wtedy może po kilkanaście lat. Widziałam, jak się zmaga. I jak bardzo zamknęła się w sobie. Pomyślałam, że jeśli dam jej coś konkretnego, coś dużego, będzie miała szansę się odbić. A jednocześnie, że będzie to prezent dla ciebie. Kropka. W jej słowach nie było pretensji. Nie próbowała się wybielić. Opowiadała to jak ktoś, kto wreszcie zdecydował się wyjąć kolca, który tkwił za głęboko. Mercedes był starszy, ale solidny. Bordowy.
Automat. Idealny dla młodej dziewczyny. Powiedziałam jej wyraźnie, to dla Mai. Schowaj go. Oddaj, gdy skończy osiemnaście lat. Kropka. I wtedy straciłam kontakt. To znaczy? Zapytałam, czując, że zbliżamy się do sedna. Przestała odbierać telefony. Odwiedzać. Przez kilka miesięcy nie widziałyśmy się ani razu. Potem wróciła jakby nigdy nic. Ale nigdy nie zapytałam o samochód. Wstydziłam się. Czułam, że jeśli o to zapytam, to będzie niegodne. Moja siostra skrzyżowała ramiona. Złość wracała falami. A M Y. Pamiętasz, Maju? Jak mama mówiła, że sprzedała stary samochód i kupiła nowy? Że dostała dobrą ofertę i musiała działać szybko. Pamiętałam. I teraz wiedziałam, że to nie była żadna okazja. To był Mercedes. Mój Mercedes. Moja szansa. Zamieniona na pieniądze, które zniknęły tak szybko, jak się pojawiły. Ciocia spojrzała na mnie z bólem. Nie mówię ci tego, żebyś się mściła. Ani żebyś czuła się okradziona. Ale przez lata żyłam z poczuciem, że zawiodłam. Bo mogłam ci dać coś więcej. A teraz widzę, że dałam, ale ktoś ci to zabrał. Zamknęłam oczy. Nie płakałam. Łzy nie przychodziły. Było tylko to uczucie pustki, które zostaje po czymś, co miało być twoje, ale nigdy do ciebie nie trafiło. Przez cały czas, gdy ciocia mówiła, próbowałam przypomnieć sobie każdy szczegół z tamtych lat. Co działo się wokół mamy. Co mówiła, czego unikała. I wtedy przypomniałam sobie tamten dzień. Byłam w liceum. Wracałam ze szkoły i zobaczyłam na podjeździe nowy samochód. Mama powiedziała, że dostała okazję życia i że wreszcie nie musi się bać, że auto rozpadnie się w drodze do pracy. Pamiętam, że nawet nie spytałam, skąd miała na to pieniądze. Uwierzyłam, bo chciałam wierzyć. Ciocia pokiwała głową, gdy podzieliłam się tym wspomnieniem. To był ten Mercedes. Oddałam go w twoje ręce, choć pośrednio. Miała go schować, zadbać o niego. A ona... Zawahała się. Co się z nim stało? Zapytała moja siostra surowym tonem. Sprzedała go. Niedługo po tym, jak go dostała. Bez słowa. Później przez wspólną znajomą usłyszałam, że pojawił się w komisie na Pradze. Rozpoznałam rejestrację. Byłam wściekła. Chciałam do niej pojechać, zrobić awanturę, ale wtedy pomyślałam, a jeśli naprawdę potrzebowała tych pieniędzy? Zamilkła. A ja znów poczułam, że coś we mnie drga.
Bo z jednej strony byłam okradziona. Oszukana. Pozbawiona czegoś, co mogło mi pomóc zacząć dorosłość z innym poczuciem wartości. Z drugiej wiedziałam, że mama walczyła wtedy z samotnością, z długami, z poczuciem przegranej. A więc sprzedała moją przyszłość, żeby ratować swoją teraźniejszość. Powiedziałam półgłosem. Moja siostra prychnęła. Albo żeby kupić sobie komfort kosztem prawdy. Nie potrafiłam jej zaprzeczyć. Ale nie chciałam też nienawidzić. Ciocia wyciągnęła z kieszeni stary, wyblakły kluczyk. Zostawiłam go na pamiątkę. Myślałam, że kiedyś ci go dam. Nawet nie wiem, po co go trzymałam. Ale teraz i może to jedyne, co mi zostało. Wzięłam kluczyk do ręki. Ciężki. Metalowy. Z logo, które znałam tylko z reklam. Nie otwierał już żadnych drzwi, ale był kluczem do czegoś znacznie ważniejszego. Do historii, która wreszcie wyszła na światło dzienne. Trzymałam ten stary kluczyk w dłoni, jakby był relikwią. Przedmiot, który sam w sobie nie miał już wartości materialnej, ale który ważył więcej niż niejedna decyzja, jaką podjęłam w dorosłym życiu. To on był symbolem nie tylko Mercedesa, którego nigdy nie dostałam, ale całego szeregu nieporozumień, przemilczeń i wyborów, które uformowały mnie, nawet jeśli o tym nie wiedziałam. Ciocia Halina milczała. Moja siostra też. Wszyscy inni zdawali się gdzieś zniknąć. Nie słyszałam dzieci, telewizora, nawet odgłosów z kuchni. Byłyśmy tylko my trzy. I duch mojej matki, choć jeszcze żyła i choć fizycznie była nieobecna, jej obecność zdominowała tę rozmowę. Przez całe życie myślałam, że niczego nie dostałam. Że wszystko muszę wywalczyć sama. Nawet ten rower, który wydawał się dowodem, że ktoś mnie widzi, był błędnym wspomnieniem. Powiedziałam, nie kryjąc goryczy. Ciocia podniosła wzrok. Nie myliłaś się. Zawsze cię widziałam. I to, co dałam, miało być dla ciebie. To nie twoja wina, że ktoś inny postanowił zatrzymać to światło tylko dla siebie. Kropka. Poczułam, jak coś pęka. Ale nie złość. Raczej skorupa, którą zbudowałam wokół tej historii, nie wiedząc nawet, że tam jest. Bo w głębi duszy zawsze czułam, że coś było nie tak. Że ta surowość mamy wobec mnie, jej chłód, to ciągłe powtarzanie, świat ci niczego nie da za darmo, było nie tylko wychowaniem, ale mechanizmem obronnym. Może wyrzutem sumienia. Może próbą uciszenia wewnętrznego głosu, który przypominał jej, co zrobiła. A ja o przez lata żyłam z błędnym obrazem. Wierzyłam, że nie zasługuję. Że jeśli coś chcę, muszę udowodnić, że jestem tego warta. Nie wiedząc, że kiedyś, zanim w ogóle zdążyłam dorosnąć, już byłam warta czyjejś ofiary. Czyjegoś daru. Moja siostra spojrzała na mnie cicho, a potem, pierwszy raz od dawna, powiedziała coś bez złości.
Zasługiwałaś na ten samochód. I naprawdę. I na znacznie więcej. I wtedy po raz pierwszy od początku tej rozmowy poczułam coś, co przypominało spokój. Bo choć nic nie mogło cofnąć czasu, coś się wreszcie ułożyło. Kawałki rozsypanej układanki zaczęły pasować. Tego dnia nie zjedliśmy obiadu o czasie. Ziemniaki wystygły. Indyk, tak pieczołowicie przygotowany przez ciocię, czekał pod folią aluminiową, a sałatki zwiędły od czekania. Ale nikt nie narzekał. Bo w tej kuchni, po raz pierwszy od lat, wydarzyło się coś znacznie ważniejszego niż uroczysty posiłek. Prawda wyszła na jaw. Nie w krzyku. Nie w oskarżeniach. W rozmowie, która bolała, ale była też oczyszczeniem. Ciocia Halina wstała, przetarła oczy i z wymuszonym uśmiechem powiedziała. No dobrze, zanim wszystko się rozpadnie, może jednak podgrzejmy tego nieszczęsnego indyka. Moja siostra się zaśmiała. Nie nerwowo i pierwszy raz szczerze. A ja uśmiechnęłam się. I to również nie był uśmiech na pokaz. Nie przebaczyłam od razu. Ani mojej mamie, ani sobie. Ale zrobiłam pierwszy krok. Zrozumiałam, że czasem największą krzywdą nie jest sama strata, ale to, jak długo żyjemy w jej cieniu, nie wiedząc nawet, że cień istnieje. Później, gdy siedziałyśmy przy stole, temat wracał, ale już inaczej. Był śmiech. Były westchnienia. Opowieści o tym, co mogło być. O tym, jak wyglądałby mój pierwszy samochód. Jak mogłabym pojechać nad morze z przyjaciółkami, zamiast zbierać pieniądze przez pół roku na bilet kolejowy. Ale były też inne wspomnienia. Dobre. O cioci, która zawsze była, nawet z daleka. O nas, siostrach, które, mimo różnic, zawsze wracały do siebie. I o dzieciństwie, które choć nie idealne, miało w sobie iskry ciepła. Na koniec wieczoru, kiedy zbierałyśmy talerze i dzieci znów zaczęły biegać po salonie, moja siostra podeszła do mnie i powiedziała: Może nie dostałaś Mercedesa, ale dostałaś coś, czego wielu ludzi nigdy nie ma, prawdę. I kogoś, kto cię naprawdę kochał. Przytuliłam ją. Bez słów. Bo w tej chwili naprawdę nie trzeba było już nic mówić. Rodzinne historie rzadko są czarno-białe. To raczej mozaiki pełne barw, pęknięć, niedopowiedzeń i chwil, które na pierwszy rzut oka wydają się błahe, a potem okazują się mieć ogromne znaczenie. Czasem przez lata nosimy w sobie błędne wspomnienia, powtarzamy zasłyszane wersje zdarzeń, budujemy swoją tożsamość na fundamencie, który, jak się nagle okazuje, był tylko połową prawdy. I właśnie wtedy, kiedy prawda w końcu wypływa na powierzchnię, nie niszczy nas, ale daje nam szansę, by zrozumieć siebie głębiej. Bo to nie Mercedes był tu najważniejszy. Ani rower. Ani nawet to, kto zawinił. Najważniejsze było to, że ktoś i mimo upływu lat wciąż wierzył, że warto mówić prawdę. Nawet jeśli boli.
Jeśli ta historia poruszyła w tobie coś głębszego, to dobrze. To znaczy, że jesteśmy tacy sami. Że mamy wspólne doświadczenia, wspólne pytania, a czasem te same niewypowiedziane rozczarowania. Zostań z nami, bo takich historii jest więcej. Takich, które przypominają, że nawet w największym chaosie rodzinnych tajemnic zawsze można odnaleźć coś prawdziwego. I siebie.